Witam Cię serdecznie w tym pięknym miejscu i dzisiaj opowiem Ci o rozwoju duchowym, o tym, co robić i kiedy robić po to, żeby się rozwijać szybciej i jakie momenty są kluczowe, jeśli chodzi o nasz rozwój osobisty, ale też głównie duchowy. No i tak, jakby po 7 <laughs> latach eksploracji różnych praktyk, różnych rytuałów, doszedłem do fajnych wniosków, które chciałbym Wam dzisiaj podzielić się z Wami z takiej wdzięczności po prostu do życia. Taką intencję mam na ten filmik, bo tak sobie siedziałem i po prostu wdzięczności chciałem czymś się podzielić też. Więc po tym filmiku myślę, że doświadczysz fajnej inspiracji i takiego przewodnictwa do tego, żeby fajnie się rozwijać. Bo większość ludzi, już tak przechodzę do sedna, większość ludzi medytuje, afirmuje, robi jakieś rytuały. Kiedy? Kiedy się dobrze czują. Kiedy mają energię, kiedy mamy dużo energii. I ja robiłem to samo. Miałem dużo energii, to i nagrywałem filmiki, to właśnie medytowałem więcej, robiłem afirmacje i tak dalej. Z czasem też się rozleniwiałem i to też oczywiście już wiem czemu, ale tak robi większość. I efekty tego są czasami, ale często przychodzi taki moment, szczególnie na początku są, ale potem przychodzi taki moment, że one przestają być. I taki kamień milowy, plateau tak zwane, i nie idziemy dalej, stoimy w miejscu. I co zrobić, żeby wejść na wyższy level, żeby rozwinąć się bardziej duchowo? Gdzie ten błąd jest? No to błąd jest w tym, że rozwijamy się tylko jak się dobrze czujemy, a najważniejszy rozwój jest wtedy, kiedy jest nam ciężko, kiedy mamy złe doświadczenia, kiedy nam się wydarza jakaś strata, no nie wiem, związek nam się rozpadł, albo straciliśmy dużo pieniędzy, albo upadamy na zdrowiu. To są wtedy najlepsze momenty do tego, żeby właśnie rozwijać się duchowo, bo wszystkie negatywne sytuacje wydarzają się w naszym życiu dlatego, że chce jakby światło, nowa energia, to o co prosimy, nasze właśnie manifestacje chcą do nas wejść, ale nie mogą wejść, bo nie mamy w sobie wystarczającego miejsca tak jakby na te światło. Tak jakby nasz duchowy pojemnik, awatar, nie jest wystarczająco pojemny. Dlaczego? Bo mamy różnego rodzaju blokady i tak dalej. I te nasze pragnienia, manifestacje chcą do nas przyjść, ale nie mogą. I żeby je przyjąć, musimy się poszerzyć duchowo. A jak to zrobić? No właśnie, kiedy mamy negatywne sytuacje, to wtedy Na przykład załóżmy, coś mi się wydarzyło złego, jest mi bardzo ciężko, jestem bardzo smutny, chce mi się płakać, no to wtedy powinienem się zatrzymać, nie reagować reaktywnie, tylko zamiast tego powiedzieć: cóż za prezent, ale cudownie, że to się wydarza. Ufam życiu, że to jest dobre. Dziękuję za życie. Właśnie w tym ciężkim momencie, jeżeli będziesz potrafił zatrzymać się w ciężkiej sytuacji i podziękować za życie i wtedy być kochającym, wtedy być pełnią, czyli jak Stwórca można powiedzieć, że jesteś ponad te negatywne sytuacje, no to wtedy one przestaną ci się w twoim życiu pojawiać. Jak je zaakceptujesz, jak je przerobisz właśnie w ten sposób. Czyli jak im bardziej ci jest źle, tym wtedy możesz bardziej się rozwinąć duchowo. I właśnie jeżeli zrobisz coś takiego, że chce ci się płakać albo masz agresję, chce ci się krzyczeć, rzucić kogoś kapciem czy coś, no to wtedy się zatrzymaj i powiedz, że dziękujesz za tą sytuację. I naprawdę staraj się podziękować za tą sytuację. Staraj się zobaczyć jakby większy obraz z tą myślą, że to mija i wejść w te cierpienie świadomie, poczuć je. I co się dzieje ciekawego, jak powiesz, że dziękujesz za tą sytuację, jeszcze fajnie jest powiedzieć, że poproszę więcej. Cierpisz, to poproś o więcej tego cierpienia. To wtedy jakby zmienia się twoja energetyka i przestajesz cierpieć i nagle ta sytuacja cię opuszcza. Nagle się rozwiązanie pojawia i nagle w twoim życiu zaczynają się dziać cuda. Więcej cudów, bo właśnie rozwinąłeś swój pojemnik na światło duchowe, które jest po prostu tym, czego wszyscy chcemy, czyli tym szczęściem. <laughs> I to jest właśnie to, bo jakby my możemy, rozwijając się duchowo, być jak Bóg i do tego dążymy, żeby być bezwarunkową miłością, żeby mieć tą pewność siebie stuprocentową, pewność manifestacji, pewną wiedzę, jeżeli intuicja nam coś podpowiada, mamy pewność, że to się wydarzy i tak dalej. I właśnie, żeby być w tej boskiej wibracji, to właśnie dostajemy testy, taki trening od życia w postaci negatywnych wydarzeń. Jeżeli przejdziemy ten test w postaci właśnie, że nie będziemy robić głupot, nie będziemy się załamywać, nie będziemy wyzywać innych, nie będziemy, nie wiem, robić czegoś z braku, brać pierwszej lepszej opcji ze strachu, tylko zatrzymamy się, połączymy się z pełnią, którą jesteśmy i wtedy dopiero będziemy podejmować decyzje. Mogą być te same decyzje, ale z inną energią, wtedy wszystko się zmienia, bo my wtedy nie działamy z braku, a z pełni, tak jak Stwórca, jak Bóg, wchodzimy w tą boską wibrację i to działa cuda po prostu. W ten sposób manifestujemy cuda i Tak to działa. Więc w ogóle te myślenie w ten sposób jest super, bo nagle nie ma negatywnych sytuacji w życiu, bo każda negatywna sytuacja w życiu już nie jest negatywną sytuacją, tylko treningiem do rozwoju i z takim mindsetem nie boimy się tych sytuacji, wręcz wyczekujemy ich i jak się pojawiają, wchodzimy w nie z odwagą i właśnie z wdzięcznością i bardzo szybko nas opuszczają, a my właśnie wtedy tworzymy nową rzeczywistość. Więc jeżeli to ogarniecie, <laughs> to po prostu zmienia się wszystko, jest cudownie i tego Wam życzę, żebyście właśnie te negatywne sytuacje, żebyście pamiętali o tym, bo po prostu czasami łatwo o tym zapomnieć, a jak sobie o tym przypomnicie, to wtedy, żeby to zaaplikować, właśnie powtórzyć tą mantrę, że dziękuję za to, że się to wydarza, poproszę o więcej i dziękuję życiu i wejść w to z odwagą i po prostu to przerobić, bo to są nasze lekcje. Każdy ma inną, ale każdy dąży do tego samego. Więc na koniec, jeżeli obejrzałeś dotąd, to dziękuję za uwagę. Daj lajka w górę, udostępnij ten filmik, zostaw komentarz, to pomaga mi docierać do większej ilości osób. Oraz jeżeli chcesz nauczyć się, jak pracować z energią seksualną, to sprawdź link w opisie. Oraz jeżeli potrzebujesz przewodnictwa i chcesz umówić się ze mną na konsultację 1 na 1, też jest taka możliwość. Wszystkie linki znajdziecie w opisie do tego filmiku. Wspaniałego dnia. Peace.